Czy będzie euro GBP? Wiesz co, no możemy zajrzeć na euro GBP, nawet na starcie. Proszę bardzo. Tak wygląda euro GBP. Akurat euro GBP w oparciu o poziomy Aqua, które, a widzę, że tutaj za chwilę pewnie się przywiesi platforma, bo Aqua, jak widzicie, są co godzinę i one się aktualizują i wtedy serwer trochę przycina i z czymś takim mamy chyba do czynienia właśnie w tej chwili. Na Aquach mieliśmy tutaj taki poziom wiszący, jeżeli kojarzycie, tak zwane pływające do rozliczenia. Na Aquach jest też taki ciekawy setup, a akurat na EuroGBP, że jak mamy trzy poziomy do tyłu, takie -3 z metodologii MMD, jeżeli kojarzycie, ale w DML-u to wygląda trochę inaczej, no bo to nie jest poziom wynikający jakby z open trzeciej świecy od końca, tylko to jest ten poziom wyliczany. I trzeci poziom od końca, jak już jesteśmy na tym EuroGBP, powinien, znowu statystyka tak mówi, powinien zostać rozliczony po godzinie 6 czasu IC marketowego, czyli tak naprawdę 5 naszego w Polsce, czyli całą noc można byłoby grać knoty, gdyby ten rynek chodził lewo-prawo. Nie warto brać mniej niż te 10 pipsów, nie? Bo czasami się zdarza, że potrafią odjechać na 30, 40 i wtedy robimy sobie dokładki do takiego poziomu, ale jak widzicie, ten poziom z wczoraj rozliczył się bardzo fajnie. Zakładam też, Łukasz, że bardziej pytasz w kontekście na przykład redów na EuroGBP, tylko one się nam tutaj muszą albo wyrysować, albo je będzie widać na H1. Na EuroGBP ten cały zjazd, który był tak gwałtowny, w tym miejscu no, przejechaliśmy w dół, tu mieliśmy separator z wtorku na środę, no i on jest wciąż do rozliczenia. Na EuroGBP zdarzają się takie akcje, że ono wyjeżdża z tych redów tygodniowych, no ale potem do nich jakby dość regularnie wraca. Wybaczcie tutaj te Excele, ale, znaczy te Fibonacci, ale to chcę, żeby one zostały, bo to są jakieś takie moje pomiary badawcze pod wyłapywanie kolejnych spostrzeżeń. Ale tu były redy, tu były redy reakcji, tutaj wyjechaliśmy poza, jak widać bardzo daleko, no i w kolejnym tygodniu mieliśmy ten poziom rozliczony. Tutaj było to samo, wyjazd w kolejnym tygodniu rozliczony, tutaj była nuda, tu były jakieś takie wąskie zakresy, ale jak widać jakby plan się zrealizował. Reakcja, wyjazd powyżej redów, ale już jakby po ich obowiązywaniu w nowym tygodniu. Reakcja na red, reakcja na red. Tak, szukam po prostu takich setupów, które byłyby rozjechane. Tu był setup rozjechany, tutaj też była przepiękna reakcja na EuroGBP. Tu był setup, no jak widzicie, on wisiał ponad miesiąc, tak, ten red.
Wyjazd. Zdarzają się, jak widać, takie akcje, czyli coś takiego jak tu. Było rozliczenie i teraz w kolejnym tygodniu nic się nie działo. Tutaj doszliśmy blisko, ale nic się nie działo. Tutaj reakcja na redy, wybicie, kolejna reakcja, zejście. No i mamy ten poziom red, który w tej chwili na EURGBP wisi, to jest 8084796. To jest poziom na EURGBP do rozliczenia.